Ale nie masz zamiaru spędzić reszty życia na grze w piłkarzyki, co?
Spokojnie, to tylko koszmar. Obudzę się i znów będzie normalnie. Nasz bar, moje piłkarzyki.
Tymoteusz!
E?
Tada! Jak żyjesz?
Lewinio, to ty?
No raczej, że ja, bo kto? Wygraliśmy z rzędu trzy tysiące sto dwa mecze, ty i ja, konkretnie.
Tak, powinienem się leczyć. Zmarnowałem życie, nie wiadomo na co.
Tylko mi się tu nie rozkleje, mordka. Ty, ja i chłopaki rozniesiemy każdego.
A gdzie?
A ja wiem. Stół to znam jak własną kieszeń, ale to tutaj. Niech no pomyślę. Hat-tricka strzelę dziś! Hej!
Proponuję prawdziwy mecz futbolowy.
Jeśli Tymek wygra, oddasz nam miasto.
Nie, zostaw to, kochana.
Fonio proponuje jedenaście zero. Cała drużyna stoi w bramce i modli się o awarię dachu stadionu.
Zośka, uwierz we mnie.
Jak nazwać uczucie, że została ci już tylko jedna, jedyna opcja?
Nazywa się to wola. Walki! Co ty?
Wszyscy tak robią, pewno na szczęście.
Co wy nie widzicie, jaka jest sytuacja? Jedziemy na jednym wozie.
Intensywne przygotowania do sezonu!
Skurczy ci się ten zad buraczkowy! Jeszcze nie wygraliśmy. Walka dopiero się zaczyna.